Wystarczy jeden zły ruch, a wszyscy zaczynają cię oceniać. Człowiek jest tylko w połowie sobą. Druga połowa to jego wyraz. Czasami trzeba dłużej czekać, bo błogosławieństwo jest większe. Bądź wierny jak zamek. Można go złamać, ale nigdy nie wymienia swojego klucza. Nigdy nikogo nie usunąłem ze swojego życia, ale wszyscy zginęli w wypadku zwanym zaufanie. Nie możesz się wyleczyć w tym samym środowisku, w którym zachorowałeś. Gdy to, co słyszysz i to, co widzisz, się nie zgadza, zaufaj swoim oczom. Nigdy nie ufaj ludziom, którzy opowiadają ci o wszystkich swoich problemach, ale ukrywają przed tobą swoje radości. Kto podróżuje bez przewodnika, potrzebuje 200 lat na dwudniową podróż. Jesteśmy pod tym samym niebem, ale z różnymi historiami. Aby zrozumieć ludzi, słuchaj tego, czego nie mówią. Jeśli chcesz poznać swoje prawdziwe ja, zobacz, co robisz, gdy nikt nie patrzy. Żyj tak głęboko, aby nawet cisza opowiadała twoją historię. Nic nie ciąży bardziej niż niewypowiedziane słowa. Najlepsze w trudnych czasach jest to, że widzisz prawdziwe oblicze ludzi. Nie oceniaj mnie zbyt szybko. Widzisz tylko to, co ci pokazuję. Bądź wybaczający, bądź wyrozumiały, ale nie bądź głupcem. Gdy twoje serce zaczyna czuć się dobrze, wszystko wokół ciebie staje się lepsze. Życie to tak wielki nauczyciel, że gdy nie nauczysz się lekcji, powtarza ją. To się dzieje, gdy ufasz niewłaściwym ludziom. Ludzie widzą tylko twoje decyzje, a nie wybory, które miałeś. Przestań martwić się o ludzi, którzy nie martwią się o ciebie. Cokolwiek robisz, nigdy nie wracaj do tego, co cię złamało. Nie żałuję swojej przeszłości. Żałuję tylko czasu straconego na niewłaściwych ludzi. To, co twoje, zawsze cię odnajdzie, bez względu na to, jak bardzo się zgubiłeś.
Czasami najmniejsze rzeczy zajmują najwięcej miejsca w twoim sercu. Rzeczy nie zawsze idą zgodnie z planem, ale nawet to, co nieplanowane, może być piękne. To, że kochasz ocean, nie oznacza, że musisz się w nim utopić. Jasność, która boli, jest lepsza niż nadzieja w zamęcie, który cię więzi. Będą cię dobrze traktować, gdy będą cię potrzebować. Nie myśl, że to miłość. Każdy dzień, w którym się budzisz, jest darem. Nie marnuj go, życząc sobie innego. Prawdziwe życie nie jest przeżywane w komforcie, ale w odwadze stawiania czoła burzom. Prawdziwi wojownicy toczą bitwy wewnątrz siebie, zanim staną do walki na zewnątrz. Aby zdobyć serce kobiety, wystarczy zrobić dwie rzeczy: słuchać jej uważnie i okazywać jej szczere uczucia.